Dzień dobry, ja nazywam się Katarzyna Bieleniewicz i będę dzisiaj miała taką ogromną przyjemność prowadzić Was w mój ulubiony temat, jakim jest praca z talentami, talentami znanymi w Polsce jako talenty Gallupa, z takim narzędziem psychometrycznym, które w bardzo świetny i taki pozytywny sposób pomaga nam lepiej zrozumieć siebie i zaraz Wam powiem, dlaczego warto, dlaczego to może być ciekawe, dlaczego to może być istotne i co możemy z tego więcej skorzystać, jak to może Wam pomóc w Waszym biznesie, w budowaniu marki osobistej i w też wszystkich innych obszarach, które macie przed sobą. Zacznij z talentem, zakończ mocną stroną, tak sobie nazwałam dzisiejsze nasze spotkanie i krótki wstęp dla Was. Ja też nazywam się Katarzyna Bieleniewicz, też może warto kilka słów o sobie powiedzieć na początku. Ja się specjalizuję w tej metodzie rozwoju w oparciu o mocne strony. Pracuję z tym narzędziem już od wielu, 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 wielu lat. Mam za sobą tysiące osób, które już miały okazję przez moje ręce przejść i ze mną pracować, ale głównie pracuję w dużych firmach, dużych organizacjach i zespołami. To jest taka moja grupa, którą uwielbiam. Oraz oczywiście kobiety i przedsiębiorcy. To są też takie kolejne moje grupy, które bardzo lubię wspierać, czyli osoby, którym się chce, które mają w sobie jakiś pewien potencjał, które też chciałyby więcej wycisnąć tej cytryny ze swojego życia i coś zrobić dalej. Gallup, na pewno to słowo Wam jest znane z różnych obszarów. Możecie pomyśleć, jakby skąd tą firmę znacie. Natomiast jakby taką osobą, która jest kluczowa akurat w tym kontekście naszego spotkania, jest Don Clifton, czyli człowiek, który zaczął zadawać inne pytania. W latach 50., kiedy psychologia zupełnie innym obszarem się zajmowała niż teraz, gdzie jeszcze tego obszaru psychologii pozytywnej nie było, dopiero zaczęła pączkować, to był człowiek, który zamiast badać choroby psychiczne, zaburzenia, trudności, jakieś traumy, zaczął zastanawiać się, a co by było, gdybyśmy zamiast tych rzeczy zaczęli badać sukces, potencjał, mocne strony, to wszystko, co jest też pozytywne. Jakie informacje byśmy uzyskali? Czy ludzie mogą w jakiś sposób te informacje o naszym potencjale, o mocnych stronach, talentach mogą nam w czymś pomóc? I to był właśnie człowiek, który zaczął te pytania zadawać. I takim obszarem, którym między innymi badano wtedy, ale też badamy to teraz, były wnioski, które się dziś pojawiły a propos zaangażowania pracowników. I te badanie, które tutaj widzicie, te wyniki to były z 2022 roku, czyli jakiś czas temu, gdzie globalnie wyciągnięto taką średnią, która mówi o tym, że 13% pracowników, ale też myślę, że nas, angażuje się realnie w swoją pracę. Bardzo mała liczba osób. Reszta osób albo po prostu wykonuje swoją pracę, tak mówiąc, po prostu odbębnia ją. To zaangażowanie jest małe, bo musi tę pracę wykonywać. Niektórzy są aktywnie niezaangażowani w sposób taki widoczny, mocny.
Natomiast też te badania, które ja sobie też nim się przyglądam, pokazują statystyki w Polsce. W Polsce powiedziałabym, że to zaangażowanie jest dużo niższe niż te, które widzieliście. W tamtym roku wynik to było 10%, bardzo mało, a w tym roku jest to 8%. Wynik, powiedziałabym, bardzo straszny. Myślę, że też COVID, pandemia, różne kryzysy, sytuacja granicy, myślę, że wszystko mocno na to wpływa. Ale też coraz częściej zastanawiamy się jakby, że też ta moja praca fajnie była powiązana z czymś, co lubię, co mi sprawia przyjemność, a nie tylko takim wykonywaniem pewnej ilości czynności, jednak te szczęście, spełnienie, super gdyby działało. No i właśnie badając sobie też te różne obszary, stworzono metodologię, która jest oparta o talenty, o mocne strony, która pomaga ludziom odkryć ich esencję, te rzeczy, które są najmocniejsze, najsilniejsze, pewne naturalne wzorce i pomóc im nimi zarządzać, żeby jak najlepiej osiągać pewne różne sukcesy, nie tak jak inni, nie sposobami, metodami innych osób, tylko własnymi. Ja też mówiąc o jakichś konkretach, każdy z nas ma swój unikalny styl, każdy z Was, domyślam się, też w inny sposób buduje relacje, czy z klientami, czy z osobami wokół siebie. Marketing, można pewnych technik korzystać, ale jakby dla każdego coś innego jest ważne. Dla jednej osoby to będą relacje, kontakty, polecenia, bazowanie na właśnie poleceniach, czyli budowanie relacji, inwestowanie w to. Dla kogoś to będzie jakaś super analiza, czy umiejętność używania różnych algorytmów i wyciągania wniosków z tego, jak reklamy różne działają na przykład. Każdy z nas troszeczkę w inny sposób działa. I ten talent, którym myślimy, o talent Gallupa, to jest coś, co jest naszym naturalnym wzorcem. I talenty w tej metodologii są podzielone na 34 cechy, 34 talenty, które są wrzucone do takich czterech grup, czterech stylów. Czyli mamy cztery kolory, cztery domeny. Domena wykonywania, talenty takie jak dyscyplina, naprawianie, odpowiedzialność, organizator, ukierunkowanie, osiąganie, pryncypialność, rozwaga i bezstronność. Talenty, które są w tej grupie. Talenty związane z wykonywaniem, talenty związane z budowaniem relacji, myśleniem strategicznym i wpływaniem. Mamy je w taki sposób podzielone. Pracując nad nimi, skupiamy się na trzech obszarach. Poznanie, obserwacja, zrozumienie, docenienie, zarządzanie świadome i używanie celowo. Tutaj mamy bardzo duży taki nacisk na produktywność, żeby to było coś, co bardzo, bardzo, bardzo mocno pokazuje naszą esencję, jak my działamy, żeby to nie był tylko element świadomości, że taki jestem i tyle, tylko taki jestem i co chcę dalej z tym zrobić, tak? Co mogę zrobić z tym, jak mogę lepiej zarządzać sobą. Nie chodzi o to wychodzenie poza strefę komfortu, robienie jakichś rzeczy, które nie są nasze, tylko właśnie mądry sposób działania, tak żeby odpowiednimi krokami dochodzić tam, gdzie potrzebujecie. Talenty mają też takie kilka obliczy i tutaj chciałam Wam pokazać takie kilka metafor. Każda z tych cech nie jest taka tylko ultra pozytywna, ma swoją jasną stronę mocy i ciemną stronę mocy. Czyli na przykład talent empatia może być talentem kogoś, kto potrafi świetnie czytać ludzi, potrafi naprawdę genialnie, patrząc na inne osoby, dostrzegać, co ta osoba może potrzebować. Jeżeli ktoś z Was jest coachem, wie, jakie pytanie zadać aktualnie, wie, kiedy te pytanie jakoś dotknęło tą osobę w dobry sposób i potrafi jakby intuicyjnie iść za klientem. Jeżeli mamy ten talent po ciemnej stronie, może to wpływać na takie bardzo miękkie serce i wrażliwość, taką nadwrażliwość albo wchodzenie za bardzo w emocje innych osób i przeżywanie ich jak swoje. Więc tutaj ta empatia może być takim współodczuwaniem zbytnim, z takim narażeniem jakby swoich wyzwaniowych rzeczy własnych. Więc tutaj dobrze jest sobie też, jak będziecie już po badaniu, zobaczyć jakby po której stronie mocy jest mój talent, tak? Gdzie on jest tutaj na tym obszarze. Czy jest dla mnie taką pozytywną moją cechą, czy widzę, że jeszcze chyba potrzebuję nad nią popracować, żeby mi nie przeszkadzała, żeby dojrzała, tak jak tutaj pomidory widzicie. Mamy te niedojrzałe, które potrzebują słońca, uwagi, działania, efektu, żeby stały się pyszne, soczyste i mogły nam służyć. Tak samo jest z talentami. Sam talent nie wystarczy, tak? Jeżeli nie włożymy w niego pracy, nie damy mu takiej inwestycji, praktyki, wiedzy, to będzie po prostu taka cecha, taki surowy, jeszcze nieokrzesany dla nas materiał. I naszym zadaniem jest dbać o to, żeby to było tak piękne jak ten ogród, tak? Żeby wszystko było na swoim miejscu, żeby wszystkie takie chwasty, szkodniki, to co nam może przeszkadzać, żeby to eliminować, żeby nam to dodatkowo działało. Talenty to nie są też etykietki i to też nie jest informacja taka stricte, że mając ten zestaw talentów, taki zawód musisz wykonywać, tylko raczej to jest taka pewna informacja o tym, jak będziemy pracować, niż co możemy robić. Nie ma też lepszych, gorszych, więc każda z tych cech może być ogromnym atutem, jeżeli dobrze z niej korzystamy.
To też jest, myślę, że taka fajna rzecz, że dostajemy coś pozytywnego o nas samych. Pomaga nam też to zobaczyć też swoją unikalność i poprzyglądać się takim naszym działaniom, w jaki sposób ja osiągam sukces, jaka jest moja ścieżka, jaka jest moja droga, z jakich narzędzi korzystam, co mi pomaga, a co mi przeszkadza. Tak, co tutaj jest, bo dla każdego będzie to zupełnie coś innego. Ja lubię ten obrazek, który tutaj widzicie, który pokazuje, nie pamiętam teraz jakie to jest miasto dokładnie, ale zobaczcie, tutaj mamy bardzo dużo różnych dróg, czyli różne osoby jadą do celu swojego, czy to jest praca, czy to jest dom. I wybieramy różne ścieżki, różne drogi. To może być prosta droga, to może być dłuższa, to może być szybka trasa, wolna trasa, ale taka, którą ktoś wybrał dla siebie, tak? Ta, którą akurat w danym momencie ktoś zdecydował i że taka właśnie będzie. Po co możemy to zrobić? Co nam to da? Da nam też to takie spojrzenie na siebie, na nasz filtr. Jakim ja mam filtr, taką soczewkę, którą mam. Zobaczcie, ja tutaj sobie założę rekwizyt mój, okulary i moja wada wzroku, którą mam, powoduje, że widzę w inny sposób z okularami jak bez. Tak samo Wy. Mając pewien zestaw talentów, pewną pierwszą piątkę, widzicie świat w jakiś określony sposób. Zadajecie pytania, które są naturalne. Ktoś z talentem rozwaga, naturalne pytanie, które może się pojawić mu, a co jeżeli to się wydarzy? Albo czy wziąłeś pod uwagę tą sytuację, która może być przed nami? Że to może wpływać na nasze działania. Więc one bardzo mocno o takim filtrze naszym mówią, w jaki sposób my widzimy pewne rzeczy, jak my działamy. Pokażę też to Ci, w jaki sposób Ty podchodzisz do planowania, do organizacji. Czy to będzie raczej takie działanie chaotyczne i kreatywne i elastyczne, otwartość na zmiany, czy raczej takie stricte poukładanie. To też pomoże Ci lepiej organizować swoją pracę i też współpracę w zespole. Więc dużo informacji też takich możemy uzyskać. Jeżeli w Twoich talentach znajdzie się analityk, czyli taka cecha, która wyróżnia osoby, które poszukują powodów, przyczyn, mają taką łatwość, zdolność brania rzeczy pod uwagę, różnych czynności, które mają wpływ na daną sytuację czy na decyzję, którą muszą podjąć, to będzie osoba raczej, która będzie potrzebowała więcej czasu, żeby pomyśleć, tak? To nie będzie ktoś, kto pyk, już ma odpowiedź, tylko potrzebuje trochę więcej pomyśleć. Osoba z komunikatywnością, która na ogół łatwo jej przychodzi ubieranie słów, myśli słowa i ma coś takiego w sobie, że potrafi być takim ciekawym mówcą, czy nawet rozmówcą. Już w inny sposób będzie podejmować decyzje, tak? Być może z kimś porozmawia, poradzi się, niż będziesz szukać informacji i gdzieś nimi się przyglądać. Są też osoby, które mają w talentach taką cechę, jaką jest na przykład osiąganie, tak, i zupełnie inaczej działają. Talenty też bardzo będą, informacje o nich da Ci też informacje o swoim tempie działania. Jaka dynamika jest, czy w swoim tempie bardzo szybko działasz, pędzisz i masz taką ogromną zwinność, błyskotliwość działania i inni może czasami nie nadążają za tobą, tak, że to tempo jest wysokie, taki wysoki poziom energii jest. Czy właśnie jest z drugą stronę, że potrzebujesz jednak trochę więcej czasu na refleksję, na podjęcie decyzji. Może nam to też pomóc w takim przyglądaniu się temu obszarowi na przykład. Tak? Czy to jest ta szybkość, czy samodzielność, czy raczej z innymi. Też tutaj pokażę takie Twoje podejście do wykonywania zadań, ale też sposób komunikacji. Zobaczysz sobie, jak będziesz sobie czytał ten raport, te wyniki, że też tam jest bardzo fajnie dużo informacji a propos tego, jak my działamy, jak my się komunikujemy. Więc to może Ci pomóc lepiej komunikować się ze swoimi odbiorcami, klientami, zespołem bardziej świadomie. Więc jeżeli masz ochotę lepiej zrozumieć siebie, lepiej poznać siebie, zobaczyć jakby czym różnisz się od innych, bo jeżeli chcesz stworzyć jakiś fajny opis bio albo stworzyć ofertę, która jest ofertą, która Ciebie wyróżnia, to bardzo mocno Ci polecam poprzyglądać się talentom Gallupa. Przejdź do kolejnej części. W kolejnej części pokażę Ci, jak takie badanie zrobić, jakie są rodzaje raportów i w ostatnim filmie, w jaki sposób możesz popracować nad swoimi wynikami. Dziękuję bardzo za uwagę.